Witam w mojej kuchni. I abracadabra. <laughs> No tak nie całkiem wyczarowałam te jagódki. Jagódki były zbierane w lesie. Rano zbierane z krzaczków, także pyszne, pyszne jagódki. Nie wiem jak wy, ale ja jagódki zawsze robię co roku. <clears throat> Staram się przynajmniej zrobić, żeby zawsze ileś tam słoiczków było w piwnicy, ponieważ jagódki są najfajniejsze, najzdrowsze na układ pokarmowy, czyli na nasz żołądek, na brzuszek, w ogóle na układ trawienny. Jeżeli mamy jakieś problemy, czy to na przykład biegunka, na biegunkę wspaniale działają, zatrzymują, w ogóle jakieś problemy z żołądkiem. No mnie na przykład, jak ja 2 lata temu miałam problemy z jelitem, miałam stan zapalny ostry jelita, gdzie około metra jelita cienkiego miałam usunięte, to po 10 dniach no, pierwszą potrawą, jaką mogłam zjeść, to był właśnie taki kisielek rzadki z jagódek, no potem coraz gęstszy. Ale te jagódki mi towarzyszą od dzieciństwa, więc zawsze u nas w domu były jagody i uważam, że to jest naprawdę wspaniały, wspaniały owoc. Ja po prostu robię sobie tak. Jagódki sobie, może też takie, na pewno też takie coś robicie. Zasypuję, myję sobie te jagódki. Dobrze umyję, potem sobie wkładam do słoiczka trochę, przesypuję cukrem, potem znowu dosypuję jagódki i znowu dosypuję cukrem. Porządnie tutaj zasypuję, no i zakręcam słoiczek. No i tak jest, jak już mam zakręcone, to sobie teraz szykuję garnek. W garnku sobie kładę takie ściereczki, ręczniczki, żeby było grubo od dna, żeby temperatura nie spowodowała, że popękają nam, prawda? Bo to by była strata niepowetowana. No i wtedy sobie na troszeczkę większym gazie podgotowuję, żeby się woda zagotowała. Jak już to tak robię ból, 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 woda, to wtedy sobie zmniejszam na małym gaziku i tak delikatnie sobie tak pyrka około 30-40 minut. Potem wyłączam i czekam, aż przestygnie przed wyciągnięciem. No i tu właśnie już sobie takie stoją po przygotowaniu. Jeszcze trochę poczekam parę minut, niech sobie ochłoną, że tak powiem. No jeszcze paruje woda. I włożę następne. Jak jest ich więcej, to wtedy na 2 garki idę. A jak dzisiaj mam takie 3 zestawy, więc spokojnie sobie dam radę. No tak więc biorę następne słoiczki.
Dodam sobie wody, popłuczę, odleję i tak ze 2-3 razy i już są gotowe do słoiczków. O, troszeczkę sobie wsypałam do słoiczka. Teraz sobie będę zasypywać. I dosypię sobie tutaj. Jeszcze jagodek dosypiemy. I znowu sobie dosypuję. Jeszcze jagódek. O, słoiczek ładnie. Oj, za blisko. No i ładnie obsypany w cukrze. Jeszcze ciutko dosypię i zakręcę za chwilę. <clears throat> I do gotowania.